Witam Was serdecznie w drugim odcinku serii, w której pokazuję Wam książki, które ostatnio czytałam. Książki związane z odżywianiem, stylem życia lub jakimś takim rozwojem, no nie chcę powiedzieć rozwojem duchowym, bo to brzmi dosyć sekciarsko, ale takim rozwojem pewności siebie, tak jak było w przypadku książki Cameron Diaz, którą polecałam Wam w pierwszym odcinku. Będzie podlinkowany na dole, także jeżeli macie ochotę, jeszcze nie widzieliście, to zapraszam serdecznie. No i dzisiaj będziemy mieli 4 nowe książki, też związane z tą właśnie tematyką. I o wszystkich tych książkach chciałabym Wam coś powiedzieć. Nie zawsze, chociaż w przypadku dzisiejszych <laughs> praktycznie wszystkie polecam, ale nie jest to seria książki, które Wam polecam, chociaż czasami tak właśnie wygląda, ale jest to seria książki, które ostatnio czytałam i nawet jeżeli stwierdzę, że są niewarte polecenia, to będę chciała o nich tutaj mówić, żebyście po prostu wiedzieli, jakie jest moje zdanie i co w tych książkach można przeczytać. Więc nie przedłużając, bo ostatnio naprawdę wyszedł nam długi odcinek. Druga część Ponadczasowych tajemnic zdrowia i odmładzania autorstwa Andreasa Moritza. O pierwszej części mówiłam właśnie w pierwszym odcinku, więc też serdecznie Was zapraszam, jeżeli chcecie usłyszeć o pierwszej części. Nie będę się tu powtarzać, powiem tylko, że druga część utrzymana jest w tym samym klimacie, czyli dla niektórych osób może to być już przesada, może to brzmieć dosyć dziwnie, sekciarsko, strasznie dużo jest rzeczy o takiej energii wewnętrznej, no rzeczy, które nie wszyscy czują, nie wszyscy lubią i nie wszyscy czują się komfortowo czytając rzeczy, czytając publikacje na ten temat, ale mimo wszystko uważam, że jeżeli jesteście już tak głębiej w tej kwestii odżywiania zdrowego, warto tę książkę przeczytać. I tutaj, tak jak w pierwszej części mieliśmy sporo na temat jego metod oczyszczania, tutaj mamy sporo na temat różnych takich cywilizacyjnych chorób, czyli choroby serca, cukrzyca, rak, AIDS, tu mamy tego typu rzeczy. No i tak jak mówię, dla mnie te rzeczy brzmią dosyć rozsądnie, są dla mnie wiarygodne, są tutaj podawane też różne, różne źródła, jednak zdaję sobie sprawę z tego, że nie dla wszystkich może to być książka, którą uznają za książkę wartą uwagi. I tak jak mój kanał jest kanałem zdroworozsądkowym, czyli my nie idziemy w żadną skrajną stronę, ja nigdy nie polecam Wam żadnej skrajności, nigdy nie powiem Wam, przynajmniej dzisiaj tak uważam, <laughs> nigdy nie powiem Wam, zostańcie surowymi weganami lub idźcie na dietę paleo, wpierdzielajcie mięso lub idźcie na dietę ketogeniczną. No tego u mnie nie będzie, przynajmniej tak jak mówię, na razie. Więc myślę, że moi odbiorcy, którzy też są raczej zdroworozsądkowi w większości przypadków, nie mówię, że ci, którzy są surowymi weganami, są nierozsądni, <laughs> wcale tak nie uważam, tylko dla mnie jedzenie jest taką ogromną przyjemnością, że nie jestem na razie w tym momencie życia gotowa na to, żeby wszystkie te przyjemne rozpustne rzeczy całkowicie skasować, żeby zostać reżimowcem w jakiejkolwiek grupie, bo lubię połączenie wszystkich tych grup. Więc myślę, że moi odbiorcy niektórzy mogą uznać tę książkę za szarlatańską, ale dla większości myślę, że będzie dosyć przyjemna do czytania, więc jeżeli macie kiedyś okazję, może, nie wiem, niekoniecznie, żeby wszystkie te książki zawsze kupować, ale jeżeli macie kogoś, kto ją ma, możecie pożyczyć lub macie ją w bibliotece, to polecam zajrzeć. Kolejna książka to też książka, która nie zrobiła w moim życiu gigantycznej rewolucji, ale otworzyła mi oczy na sporo rzeczy i tak jakby utwierdziła mnie w przekonaniu, że moje dotychczasowe podejrzenia faktycznie może nie są bezpodstawne, czyli no jest tutaj dużo o tym, jak ogromną rolę w naszym życiu mają witaminy i tak naprawdę jak bardzo ich potrzebujemy. I no tak jak się często mówi, że dzisiejsza żywność, nawet jeżeli jest kupowana ekologiczna, tak czy siak nie dostarcza nam tylu witamin, ile dostarczała nam kiedyś, bo kiedyś z jednego ziarenka pszenicy mieliśmy kilka ziarenek później i tam w procesie przechowywania część z tych ziarenek i tak się psuła i mniej więcej wychodziliśmy 1 do 1 albo z niewielkim przyrostem. Teraz mamy tych ziarenek dziesiątki. No i logiczne to się wydaje, że po prostu coś tutaj nie gra i każdy ten owoc, który jemy, czy zboże, czy cokolwiek to jest, no każda sztuka jest pozbawiona tej samej esencji witamin, jaką miała kiedyś w przeszłości. Także to jest książka kobiety Beaty Peszko, która wyleczyła się sama, wyleczyła się właśnie dzięki witaminom. Nie chcę tutaj wchodzić w większe szczegóły, możecie sobie przeczytać opis tej książki, jeżeli chcecie w internecie, ale jest to książka, która mówi o tym, że witamin <laughs> trzeba jeść dosyć dużo, czyli dla tych wszystkich, którzy są wielkimi wrogami stosowania suplementacji witaminowej, to w zasadzie nie wiem, z jednej strony nie polecam, bo będziecie niezadowoleni, ale z drugiej dokształcanie się nie polega na byciu zadowolonym. Może warto to przeczytać, żeby otworzyć sobie troszeczkę oczy. Kolejna rzecz to jest rzecz z wydawnictwa Galaktyka. Tę książkę sobie wybrałam, miałam <laughs> możliwość sobie wybrać kilka i wybrałam tylko takie, które naprawdę bardzo mnie zainteresowały po tytule. I to jest książka, która też jest o rzeczach, które wydają nam się oczywiste, ale i totalnie zapomniane na co dzień. Czyli ta książka mówi o tym, jak bardzo koncerny spożywcze chcą nas uzależnić od swoich produktów i wydaje mi się, że każdy wie, że okej, no oni po prostu produkują rzeczy tak, żeby nam smakowały, żebyśmy chcieli ich jeść jak najwięcej, Ale z drugiej strony każdy uważa, o, jeżeli to jest dopuszczone do jedzenia, to na pewno jest bezpieczne, na pewno nam nie zaszkodzi. I tę książkę bardzo polecam, uważam, że jest świetna, jest to jedna z lepszych książek, którą ostatnio czytałam. Czyta się ją troszeczkę jak taki kryminał, jak jakieś takie właśnie skandynawskie kryminały, tak mi się to kojarzy, prawdopodobnie dlatego, że mężczyzna, który to pisze, tutaj go macie, to jest właśnie taki dziennikarz ala śledczy. Wiadomo, że tutaj nikt nikogo nie zabił, tu chodzi o jedzenie, ale jest to naprawdę miło się to czyta, nie jest to nudne. A mimo wszystko jest to dosyć dużo takich fachowych szczegółów i faktycznie w 100% po przeczytaniu tej lektury będziemy pewni, że koncerny spożywcze myślą tylko i wyłącznie o kasie i nigdy w życiu nie pomyślą o naszym zdrowiu. Nie ma tam osoby, która stwierdzi, ojejku, trzeba dbać teraz o zdrowie ludzi, może dajmy im więcej witamin, może dajmy im więcej nieprzetworzonej żywności, zachęcajmy ich do jedzenia jabłek i marchewek. No nie, takie jednostki na pewno są, ale to nie są jednostki na szczycie, to nie są jednostki decyzyjne i decyzyjne jednostki myślą po prostu o pieniądzach. Także to jest bardzo dobra lektura dla wszystkich tych osób, które uważają, że jeżeli coś jest na sklepowej półce, to na pewno nam nie szkodzi. Po prostu nie bądźmy naiwni. <laughs> I tyle w temacie. I kolejna książka, którą też bardzo polecam, czyli zaczęłam od dwóch, które polecam, ale dla osób, które są już troszeczkę bardziej zaawansowane i które mają jakiekolwiek zdanie na temat zdrowego odżywiania, czyli Moritz i te witaminy, to nie są moim zdaniem książki dla początkujących, bo ta się może wydać zbyt dziwna i zbyt drastyczna, a ta jest dosyć mocno naukowa i jej się nie rozumie tak, że się czyta i wszystko po prostu już mamy w głowie. Tu trzeba już mieć jakąś podstawową wiedzę. Ale obie mimo wszystko polecam. Te polecam każdemu i to tak mega polecam każdemu. I te również <laughs> mega polecam każdemu. To dostałam akurat od taty i to jest książka Beaty Pawlikowskiej W dżungli zdrowia. I to jest książka, którą czyta się, no wiadomo, jak to Pawlikowską, niesłychanie łatwo. Tutaj mamy pełno obrazków, tej książki jest dosyć mało i ją się tak łyka w 1-2 dni. Ale no i ta książka ma też troszeczkę wiedzy, troszeczkę takich rzeczowych informacji, ale nie jest to wszystko bardzo naukowe i bardzo trudne, absolutnie nie. Przede wszystkim, co ta książka robi, ta książka również, tak jak ta, pokazuje nam, że rzeczy, które kupuje się w kartonie, w puszce, w butelce, dobrze, można ich używać w umiarkowanych ilościach, można ich używać, żeby ułatwić nam życie codzienne, żeby po prostu umilić nam to życie i żeby gotowanie było przyjemniejsze i prostsze. Jednak ta książka inspiruje do tego, żeby myśleć o jedzeniu w kategorii nie tylko paliwa, nie tylko przyjemności, ale również zdrowia, czyli żeby wybierać jak najmądrzej i jak najbardziej dbać o siebie, a kiedy mamy tę świadomość, że to jest dla nas najlepszy wybór i to było najmniej przetworzone i najmniej skażone tymi wszystkimi syfami, których dodaje się dzisiaj do jedzenia, Jeżeli jesteśmy już tego świadomi, wtedy faktycznie zaczyna nam to dużo, dużo bardziej smakować. I ja uważam, że warto, zawsze warto poświęcić kilka godzin na przeczytanie nawet najdurniejszej lektury, jeżeli ona uświadomi nas w tym przekonaniu, jakby umocni nas w tym przekonaniu, że to, co robimy, robimy dla siebie i podejmujemy takie, a nie inne decyzje w trosce o swoje życie i zdrowie. I dobrze wiecie, że ja nie jestem żadnym reżimowcem i ja Wam nigdy nie powiem, że zabraniam Wam albo że radzę Wam, bo ja nie mam co tutaj decydować za Was i Wam zabraniać lub nakazywać, ale że radzę Wam kategorycznie skreślić z życia czekoladę, jeśli ją kochacie, czy nie wiem, bitą śmietanie, jeśli ją kochacie, czy zrazy waszej babci. Nie, jedzenie to też historia, jedzenie to wspomnienia, jedzenie to rodzina, ale na co dzień warto po prostu świadomie dokonywać wyborów, wiedzieć, czego się chce, co jest dla nas najważniejsze i iść taką drogą, która nam odpowiada. I tę książkę również bardzo serdecznie Wam polecam. I to by było na tyle. Jest jeszcze kilka książek, które przeczytałam i mam jakieś tam zdanie na ich temat, ale stwierdziłam, że będę się ograniczała w jednym odcinku do 4 właśnie pozycji, żeby nie zrobić z tego 30-minutowego wykładu, który wszystkich zanudzi. Więc tak. Wiecie, co przeczytałam, wiecie, co o tym myślę i serdecznie Wam polecam, żebyście zawsze byli chętni do tego, żeby rozwijać swoją wiedzę. Nieważne na jaki temat, nieważne czy Waszym hobby jest odżywianie, ale po prostu rozwijajcie się, bądźcie szczęśliwi i poświęcajcie jakiś czas na swoje hobby, bo naprawdę daje to pełnię życia moim zdaniem. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak mówiłam, pierwszy odcinek jest podlinkowany tutaj na dole. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!